Amen. Ewangelia na niedzielę, Ewangelia na święta, przed nami czwarta niedziela zwykła i w liturgii mszy świętej, w liturgii słowa usłyszymy kolejny fragment z Ewangelii Świętego Marka z pierwszego rozdziału, wersety dwadzieścia jeden dwadzieścia osiem. Więc otwórzmy nasze Biblię, abyśmy mogli ten tekst zobaczyć, przeczytać. Ja też przygotowałem planszę. Od razu dokonałem pewnego podziału tego tekstu na pięć części, które zaraz zobaczymy, korespondentują ze sobą. One, te teksty są tak przygotowane, aby słuchać, bo przecież domyślamy się, w okresach pierwotnych nie było druku, a więc Ewangelie były czytane na głos i były tak skomponowane, aby słuchacz uchwycił to, co jest najważniejsze i zapamiętał ten tekst nie tylko w umyśle, ale w sercu. A więc popatrzmy i przeczytajmy sobie ten tekst. Mam nadzieję, że już wszyscy mamy Biblię otwarte. Ewangelia Świętego Marka, rozdział pierwszy, wersety dwadzieścia jeden dwadzieścia osiem. W Kafarnaum Jezus szabat wszedł do synagogi i nauczał. Zdumiewali się jego nauką, uczył ich bowiem jak ten, kto ma władzę, a nie jak uczeni w piśmie. Był właśnie w synagodze, w ich synagodze, człowiek opętany przez ducha nieczystego. Zaczął on wołać: czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić. Wiem, kto jesteś, święty Boga. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Wtedy duch nieczysty zaczął nim miotać i z głośnym krzykiem wyszedł z niego. A wszyscy się zdumieli, tak że jeden drugiego pytał, co to jest, nowa jakaś nauka z mocą, nawet duchom nieczystym rozkazuje i są mu posłuszne. I wnet rozeszła się wieść o nim wszędzie, po całej okolicznej krainie galilejskiej. Ewangelia Świętego Marka, pierwszy rozdział, wersety dwadzieścia jeden dwadzieścia osiem. A więc idźmy tym tropem kompozycji tego tekstu. Widzimy, Jezus wchodzi, wieść o nim się rozchodzi, dwukrotnie jest mowa o zdumieniu, a w centrum naszego opowiadania jest działanie Jezusa wobec ducha czy duchów nieczystych. Jezus wszedł do synagogi. W Ewangelii Świętego Marka Jezus jest trzykrotnie w synagodze. W naszym dzisiejszym opowiadaniu, w trzecim rozdziale znowu będzie synagoga w Kafarnaum i uzdrowienie człowieka z uschłą ręką. To spotkanie w synagodze skończy się wyrokiem na Jezusa. Faryzeusze i Herodianie zdecydują o jego śmierci. Marek trzy, sześć. I wreszcie trzeci raz Jezus będzie w synagodze. Będzie to synagoga w Nazarecie.
Jezus za każdym razem, gdy przychodzi do synagogi, jest odrzucany. Jest kontrowersja z przywódcami religijnymi. I jest mowa, że Jezus nauczał w synagodze. W Ewangelii Świętego Marka tylko Jezus naucza. Zaraz wrócimy do tego nauczania. Tydzień temu słyszeliśmy syntezę tego nauczania. Czas się wypełnił, przybliżyło się Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Drugi punkt, druga część naszego opowiadania, to zdumieli. Zdumiewali się Jego nauką, uczył ich bowiem jak ten, kto ma władzę, a nie jak uczeni w Piśmie. W Ewangelii Świętego Marka jest osiem określeń na zdumienie i trzydzieści razy jest mowa o zdumieniu, reakcji ludzi na to, co Jezus naucza i to, czego dokonuje. Jest mowa o władzy. Ta władza na wzór proroków Starego Testamentu. O to władza pochodząca od Boga, autorytet pochodzący od Boga. I w centrum naszego opowiadania trzeci punkt, Jezus i duch nieczysty. Marek pisze, że w ich synagodze jest to jakieś określenie dystansu, dystansuje się ta wspólnota nowa, Markowa, od wspólnoty synagogi. Czym jest duch nieczysty? Jest to duch oddalony od Boga. Jest to mowa o nieczystości rytualnej. A więc widzimy, że w miejscu modlitwy, w miejscu, gdzie jest głoszone Słowo Boże, w miejscu wspólnoty religijnej jest duch nieczysty. Marek używa tego sformułowania, które jest z tradycji żydowskiej, właśnie pokazujący na tą nieczystość rytualną. I duch nieczysty krzyczy. Krzyczy, co mamy z Tobą wspólnego, Jezu? Wypowiada się w liczbie mnogiej. Czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić. Wiem, kto jesteś, święty Bóg. Jak rozumieć to zdanie? Czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Co mamy z Tobą wspólnego, Jezu? Jest to określenie na pewien dystans, różnicę zdań, nie zgadzamy się z Tobą. Identyczne zdanie znajdziemy w Ewangelii Świętego Jana w drugim rozdziale podczas wesela w Kanie Galilejskiej. Czy to należy do mnie lub do ciebie, kobieto? Tak zwraca się Jezus do swojej matki, gdy ona mówi, nie mają już wina. A więc jest to wyraz pewnego dystansu, różnicy zdań, nie zgadzam się z tobą. Jezus Nazarejczyk, jesteś z innego miasta. W dodatku my jesteśmy z Kafarnaum, a Nazaret jest miastem zapyziałym, jest jakąś dziurą, bez znaczenia.
Przyszedłeś nas zgubić. Znowu mamy liczbę mnogą. I na czym ma polegać to zagrożenie ze strony Jezusa? Chodzi tylko i wyłącznie o duchową walkę? A może święty Marek chce nam w tym opowiadaniu pokazać reakcję Jezusa na tę strukturę religijną, którą właśnie budowali uczeni w piśmie i faryzeusze. Święty Bóg, kolejne określenie tego ducha nieczystego, który wykrzykuje w stosunku do Jezusa. Jest to ujawnienie tożsamości, że Jezus jest Mesjaszem, a może to jest takie określenie ironiczne. Nie tylko jesteś z Nazaretu, ale jesteś takim świętoszkiem. Udajesz człowieka pobożnego, mądrego i świętego. Jest natychmiastowa reakcja Jezusa. Milcz. Dosłownie byśmy mogli przetłumaczyć to określenie bądź z nałożonym kagańcem. Milcz. I widzimy, że ten człowiek ma spazmy. W języku medycznym ten czasownik opisuje sytuację człowieka, który nie może wymiotować, ma konwulsję. I duch nieczysty wychodzi. I znowu mamy zdumienie. Podziw, który łączy się jakby z lękiem. Nowa jakaś nauka z mocą. Nawet duchom nieczystym rozkazuje i są mu posłuszne. Więc widzimy, że jest tu mowa nie o jednym duchu nieczystym, tylko o duchach nieczystych. A więc nie chodzi tylko może o jednego człowieka opętanego, ale po prostu o tego ducha nieczystego, który jest w synagodze, w pewnych strukturach religijnych, które nie pozwalają na przyjęcie dobrej nowiny Ewangelii Bożej, którą głosi Jezus. Nowa nauka. Nowa to nie znaczy inna. Nowa, to ten przymiotnik ma różne znaczenia oczywiście. Nowy, czyli nieużywany, nowy, nieistniejący wcześniej, nieznany, obcy. Nowy, lepszy, doskonalszy, wyższego rzędu. U Jana w Ewangelii znajdziemy to określenie przykazanie nowe. Nowe to nie znaczy kolejne, ale to najważniejsze przykazanie. Paweł będzie mówił o nowym przymierzu. Mamy fragment z drugiego, to już taki na jeden tylko cytat, drugi list do Koryntian. On nas uwolnił, byśmy byli sługami nowego przymierza, które nie opiera się na literze, lecz na duchu. Litera bowiem zabija, a duch ożywia. Czyli nowe znaczy ostateczne. Ostateczna nauka, najważniejsza, jedyna, którą głosi Jezus.
Jak powie w jednym miejscu święty Ireneusz, Chrystus w swoim przyjściu wniósł z sobą wszelką nowość. Chrystus w swoim przyjściu wniósł z sobą wszelką nowość. Jezus pokazuje nową wizję relacji człowieka do Boga. Naucza o Bożej miłości, o przebaczeniu, o bliskości, o tej miłości, na którą nie trzeba zapracowywać czy zasłużyć, ale ona jest darem i odpowiedzią na ludzkie potrzeby. Ta nauka nowa jest z mocą, już było to na początku naszego opowiadania, z autorytetem. A więc nie, że Jezus się wywyższa, ale jest to właśnie ta skuteczność Jego nauczania. Jest w wolności całej, pokazuje ten autorytet samego Boga. Mamy w tym opisie przy zdumieniu negatywną ocenę działalności uczonych w piśmie. Uczeni w piśmie to byli wyznawcy i nauczyciele, znawcy prawa, Tory. Oni byli największymi teologicznymi ekspertami. Ale ludzie sami widzą, że w ich nauczaniu nie ma nic z nowości. Oni ciągle powtarzają stare rzeczy. Jezus przynosi nowość. I dalej mówimy, czytamy, że ma władzę nad duchami nieczystymi. Rozkazuje i są mu posłuszne. Jezus z góry, możemy to przetłumaczyć, narzuca swoją wolę, a one z dołu słuchają Jego rozkazów. I ostatni punkt naszego opowiadania. Rozchodzi się wieść o Jezusie. Jezus wchodzi, a wieść się rozchodzi. Marek zauważa, że wnet, mamy tak przetłumaczone na język polski, dosłownie natychmiast, szybko rozchodzi się wieść o Jezusie po otaczającym regionie, bo ludzie są gotowi przyjąć przesłanie Jezusa, ludzie są gotowi przyjąć tę nową naukę. A więc i my jesteśmy zaproszeni, by w tę niedzielę, czytając, modląc się tą stronicą Ewangelii Świętego Marka, odkryć tę nowość nauki Jezusa, odkryć nowość Ewangelii w naszym życiu. To nie jest kolejny tekst, który rozważamy, ale to jest Ewangelia Boża, to nadzieja, którą możemy odkryć właśnie w Bogu w tych naszych skomplikowanych czasach. I prośmy więc o tą łaskę dla nas, dla każdego z nas, odkrycia nowości Ewangelii, odkrycia nowości w przesłaniu Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. Amen. Błogosławionej niedzieli. Niech Pan Bóg nam błogosławi. Amen.